Pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dziś Wielki Czwartek. Wielki Czwartek rozpoczyna się mszą Krzyżma. Zazwyczaj ta msza odbywa się w katedrze. W tym roku w naszej diecezji, z racji tego, że jest pandemia, odbywa się ona w Kościele Opatrzności Bożej we Wrocławiu Nowym Dworze.
I zanim przejdziemy do mszy Krzyżma, warto podkreślić, że ona nie rozpoczyna jeszcze Triduum Paschalnego. Msza Wieczerzy Pańskiej, o której będziemy mówili za chwilę, po mszy Krzyżma, rozpoczyna tak naprawdę Triduum Paschalne.
Tak.
Więc zatem czym jest ta msza Krzyżma?
No właśnie, jak skoro rozpoczyna msza Wieczerzy Pańskiej Triduum Paschalne, to możemy powiedzieć, że msza Krzyżma tak oficjalnie kończy okres Wielkiego Tygodnia. I msza Krzyżma to jest msza, w której święci się oleje, w których później udziela się sakramentów, czyli namaszcza się podczas Chrztu Świętego, bierzmowania, święceń kapłańskich, czy także używa się oleju do namaszczenia chorych. Jest to także msza, kiedy kapłani odnawiają swoje przyrzeczenia kapłańskie.
Czyli dobrze, czasami można znaleźć się z stwierdzeniem, że msza Krzyżma to inaczej mówiąc msza olejów świętych.
Tak jest.
No i właśnie, tak jak ksiądz Łukasz wspomniał, są tutaj oleje katechumenów, oleje chorych, oleje Krzyżma Świętego. Dlatego tak naprawdę ta msza to msza pod przewodnictwem księdza arcybiskupa i kapłanów archidiecezji.
Tak, i warto pamiętać o tym, że jeżeli mówimy o krzyżmie, no to jest pewnego rodzaju takie zmieszanie oliwy, oleju roślinnego z balsamem.
Czyli mówisz, że namaszczenie balsamem, czyli tak jakbyśmy zostali namaszczeni Duchem Świętym.
Tak jest. I myślę, że tutaj możemy postawić kropkę, jeżeli chodzi o mszę Krzyżma. I przejdźmy teraz do mszy Wieczerzy Pańskiej.
Msza Wieczerzy Pańskiej niczym się nie różni od mszy takiej niedzielnej, uroczystej, z dwoma, może trzema różnicami. Pierwsza różnica to niewątpliwie w czasie chwała na wysokości Bogu biją wszystkie dzwony, grają organy, dzwoneczki, wszystko to, co w kościele może oddawać jakikolwiek dźwięk, bije, dzwoni, śpiewa, gra, po to, aby właśnie wejść w tą ciszę, którą będziemy przez następne dni przeżywali.
Tak, inna rzecz to, że na pamiątkę umycia przez Pana Jezusa nóg zazwyczaj obmywa się nogi, w czasie pandemii tego się nie czyni, ale że dwunastu osobom kapłan obmywa nogi.
Dwunastu mężczyznom kapłan, który przewodniczy, obmywa nogi. No i trzecią taką rzeczą to po przeniesienie do ciemnicy, które właśnie chcemy w ten oto sposób adorować Pana Jezusa w ciemnicy.
Przeniesienie do ciemnicy. Tak, no i właśnie wtedy rozpoczyna się adoracja, która może czasami trwa przez całą noc, czasami do wyznaczonej godziny i później ona jest w Wielki Piątek po ciemnej jutrzni kontynuowana.
I tyle tak naprawdę, jeśli chodzi o Wielki Czwartek.
Tak jest.
Pamiętajmy, że jest to dzień ustanowienia Eucharystii, dzień ustanowienia kapłaństwa i tym chciejmy się radować, tym chciejmy się cieszyć i przeżyjmy tą wieczerzę, ostatnią wieczerzę Pana Jezusa z uczniami wspólnie na Eucharystii. Czy to właśnie przed telewizorem, czy w kościele, jeśli uda się dostać.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy z Panem Bogiem.
Do zobaczenia jutro w Wielki Piątek.